Dzień dobry. Jesteśmy na stoisku y, firmy Maliko, dystrybutora IMAC-a. Chcieliśmy porozmawiać o y, produktach, o nowościach, o jakichś y, ciekawych rozwiązaniach i propozycjach. Bardzo proszę.
E, miło mi, dzień dobry. E, na tegoroczne targi z takich e, nowości e, jest linia e, toalet, e, kuwet oraz transporterów. E, ekologiczna. E, plastik pochodzi z recyklingu. E, Jest to w sumie, no, no idziemy, jakby firma idzie e, z duchem no, czasu, nowoczesności, tak? E, Bardziej wchodzimy w ten, ten, ten rejon e, dbania o, o planetę. E, I, I to jest naprawdę nowość. Około dwóch miesięcy temu weszło na rynek. E, W Polsce e, no pierwszy raz to pokazujemy. E, Z tego co wiem, pierwszy raz było pokazane bezpośrednio przez e, firmę I M A C e, na targach w Bolonii.
Jak, jak klienci mogą y, kupić y, wasze produkty? Y, Są one na, w sklepach, czy prowadzicie również y, sprzedaż firmową, internetową?
E, Aktualnie, e, znaczy ogólnie zajmujemy się hurtem tak naprawdę, jednak w detalu jest dostępny e, cały asortyment w naszych sklepach stacjonarnych, e, które się mieszczą e, e, na terenie zachodniopomorskim.
Czyli rozumiem, że jak najbardziej szukamy produktów y, w sklepach, prawda?
Tak, tak.
Szukamy produktów w sklepach, a wy jak mm, najlepiej potraficie, dbacie o to, aby hurtownie zaopatrzyły sklepy właśnie w wasze produkty. Y, Jesteście na targach który raz?
Pierwszy.
No i jak wrażenia?
E, No pozytywnie, pozytywnie. E, No my tak jak mówię, pierwszy raz przyjechaliśmy. E, No, no jest ciekawie, tak? Dzisiaj, dzisiaj e, fajnie dużo ludzi, wczoraj tak samo, także myślę, że
Ludzie podchodzą, pytają.
oczywiście podchodzą, pytają. E, No wydaje mi się, że jest to coś nowego, e, z fajnego materiału, e, jakościowo też bardzo dobre. Posiadamy też e, na przykład transportery, które inne, e, inni producenci w ogóle nie mają, takie jak e, Linus Cabrio, który jest otwierany z góry e, i naprawdę ma wzięcie. Jest to taki nasz hit, że tak powiem.
To znaczy, ale można, rozumiem, również zapoznać się na stronie internetowej z, z produktami waszymi?
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście tak. Strona internet, najlepiej e, wejść na e, producenta stronę, gdyż oni tam mają wszystko, wszyściutko opisane. E, Natomiast e, mówię, jeśli chodzi o, o jakieś e, zapoznanie się z pełną ofertą, e, można się z nami kontaktować, oczywiście wtedy e, e, jakby prześlemy to, także wszystko jest e, do dogadania, że tak powiem.
Ja dziękuję za rozmowę y, tutaj w swoim imieniu. No i życzę jak najbardziej rozwoju firmy, a przede wszystkim no, zainteresowania waszymi produktami i również wprowadzania innych, nowszych rozwiązań ciekawszych. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję ślicznie.